Tak jest. Um, siema, z tej strony Dawid Weiss. Yy, wczoraj, nag- yy, dzisiaj nagrałem odcinek przed chwilą i nie szczaiłem się, że w ogóle mikrofon mam wyłączony. Więc sama gierka, nie, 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 Resident Evil, dobra, zostawimy to, nagrywam nowy odcinek, Please Don't Touch Anything, ta gra jest bardzo fajna, będzie ona polegała na tym, że będziemy sobie klikać, będziemy znajdować nowe zakończenia, zagadki i tak dalej. Na samym początku nic nie zrobimy, bo ja jeszcze trochę grałem kiedyś tę grę, chcę sobie ją przypomnieć właśnie. E, będziemy sobie ogarniać te zakończenia. O, i tu jest taki typ.
Hey. Whew. I need to take a bathroom break. Just stay here for a minute.
Mhm.
What? Did you ask what that panel's for?
No.
Oh, yeah. Don't worry about that panel. Just stay here. I'll be right back.
Mhm.
And don't touch anything.
Anything. Mhm. Ta gra jest bardzo super, bo ona ma tysiąc zakończeń, bardzo fajna jest. W ogóle można ją grać na V R-ze. E, tu są w ogóle jakieś instrukcje, już nie pamiętam tego, nie? Tylko mówię, że ona jest bardzo, ta gra jest bardzo fajna. E, ale no, na początku nic nie będziemy klikać, sobie możemy zobaczyć, co tu mamy ogólnie za rzeczy. To jest, są jakieś literki, tu mamy coś. F R for real. <laughs> Joshua trzy jeden jeden trzy dziewięć dziewięć dwa trzy sześć cztery. No, więc tak to wygląda. Tu będziemy też właśnie tu drukować coś, będziemy, tu będzie stapel, stempel, tu będziemy musieli posprzątać, tu będziemy musieli dużo razy restart dać chyba. sześć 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 to jest napisane. No ogólnie gierka jest mocna, bardzo fajna. Bardzo przyjemna, będzie naprawdę się działo, tylko na początku, o właśnie.
Okay, I'm back. Great, thanks. You really helped me. Sorry it took so long. What's the matter? Worried something might happen? Really? Like what, the apocalypse? You gotta have an education to run this machine.
Aha.
Let's go.
Mnie wku-, mnie wkurza, że on będzie tutaj. No i tak, i teraz można reset dać oficjalnie i mamy zakończenie za to, że poczekaliśmy i tu będą właśnie te nasze zakończenia. I to właśnie pamiętam z jedno zakończenie. Drugie były takie, że trzeba było posprzątać, to też co zrobimy tutaj. Posprzątamy wszystkie kuleczki tutaj, co nam leżą. Później będziemy myśleć, bo to są takie oczywiste, takie dodatkowe, nie? Takie może mało istotne. O, i wchodzi właśnie.
Hey, thanks for picking up all that trash. The station director would fire me on the spot if she saw what a mess this place was. Okay, I'll be back in a minute.
No.
I teraz już nie możemy kliknąć, dostaliśmy zakończenie za posprzątanie, które to jest w ogóle. No i teraz będzie ciekawiej, bo teraz już praktycznie wszystko jest zaangażowane w sklikanie tego guzika, czyli tego głównego źródła naszego. E, tu też właśnie mamy coś takiego. Możemy przewijać strony? Nie bardzo. No dobra, ale mało istotne. E, zróbmy najpierw zakończenie, z którym będziemy klikać cały czas. Bo takie coś też jest, bo możemy będziemy to kliknąć kilka razy, no i takie jest zakończenie. Zaklikanie za dużo razy. Po prostu się wyłączyło nam, tak? I Duni. Dani. Dobra. Dobra, więc co tu mieliśmy? Mieliśmy to. To pamiętam, jak działało. Jak się klikało teraz. I teraz już są takie typowe zakończenia. Rozwalona apokalipsa totalna. Apokalipsa świętego Jana tak zwana. Fajne jest to, że w trzy D, bo jest normalnie gierka nie trzy D, tylko normalna wersja, ale ona ma mniej zakończeń, plus nie ma takiego tutaj vibe'u, nie? Że możemy się kręcić wokół i tak dalej. Dlatego ja wolę tą wersję. I ona jest bardzo też fajna. Dobra. Bo ja już nie pamiętam, jak to się robiło. Bo już teraz będzie, no właśnie, teraz będzie problem. No tak, można to wydrukować coś, to wiem. Tutaj jest związane z napisem. Tu nie pamiętam, jakie były liczby, tak szczerze. Screwdriver można było tu użyć. Screwdriver można było tu użyć, cokolwiek to oznaczało. No właśnie. No i teraz zaczynamy szukanie. trzy, jeden, dwa, dwa, jeden, trzy. Czekaj, trzy, jeden, dwa, dwa, jeden, jeden. Czekaj. trzy, jeden, dwa, dwa, jeden, jeden. Ech, to są właśnie te pentagramy. Tu właśnie jest na przykład G R Y B, nie? No to oznacza, że tu może być green, red, yellow, blue. No to to zapamiętałem na przykład. To jest jeden, dwa, jeden, jeden przekreślone, co ciekawe. Ale tu czteroliterowe coś potrzebujemy, nie? To tego właśnie już nie pamiętam. Ten młotek w ogóle można... O. Check feed? Okej, <laughs> dostaliśmy zakończenie za rozwalenie drukarki, fajnie. A, pamiętam, co jeszcze dało się młotkiem tu zrobić. Zrobimy to od razu, jeszcze tu się dało otworzyć. Jejku, i to jest Meksyk totalny, ja nie wiem, co, co to w ogóle jest, nie? Już tego nie pamiętam. To jest kod Morsa w ogóle, widzowie, nie? To już w ogóle hit, to będzie tyle z zakończeń, tyle różnych... Tego się nie da rozwalić, nie?
A tu screwdriver, screwdriverem się da chyba, nie? No właśnie, to jest ten chomik, ale... A, i ten kod tu zostaje chyba w takim razie. I, i przez to tego to tu taki kod zostaje. No to zróbmy ten kod. Ten odcinek... Ta gra może być na trzy lub dwie odcinki, myślę. O! Ej, to jest, jest hit sezonu, bo ja w ogóle nie wiedziałem, że coś takiego jest. Dobra, ale ja totalnie nie wiem. Czekajcie. Czekaj. osiem zero zero osiem. Chyba że Joshua tu zapytamy. trzy jeden jeden, trzy dziewięć dziewięć. trzy jeden jeden. trzy dziewięć dziewięć. dwa trzy cztery sześć cztery. Do kogoś zadzwoniliśmy. Oho. Josh. Tic tac toe. Number of players. No właśnie, możemy wybrać jeden lub zero. Nigdy z nim nie wygram. Co jak przegram? Teraz to zrąbałem w sumie. Losing tic tac toe. A, czyli to zakończenie już było? No właśnie, to jest ciekawe, że to czasem zakończenia już są. Kurczę, można podgłośnić tą grę w ogóle jakoś, bo tak strasznie cicho jest. Tak, żeby vibik był lepszy. O. Zrobię to samo, widzowie. Tylko dajmy teraz zero players.
Chyba że zawsze jest ten sam kod, dobra. Akurat nie zawsze jest ten sam. Dobra, jest tak. trzy, jeden, jeden, trzy, dziewięć, dziewięć, dwa, trzy, sześć, cztery. Dzwonimy. Ty, chyba ten kod trzeba tu wprowadzić. Ten, co jest na boku, bo coś kojarzę, że tak było. Okej. Tik tak to. Dobra, i damy zero players. No właśnie, to pamiętam. To jest hit sezonu. Winner none. A strange game. Wouldn't you prefer a new game of chess? No w szachy bym sobie zagrał, nie? No i tu się już chyba nic więcej nie wydarzy, więc my tic-tac-toe. Dobra. Chodźmy dalej. Aha, bo też pamiętam, że coś takiego też było. No właśnie. Ojej, oj, dobra, trudno. Ale to było tak. trzy, jeden, dwa, dwa, jeden, trzy. Tak. To jest hit sezonu. Don't do it. Don't do it. A co ja teraz zrobiłem? O kurczę. Tak, i w tej drukarce mieliśmy T i to oznaczało do tego było, nie? Takie collateral. D cztery, aha. Tylko to jest jeszcze tak obrócone niby. Czekajcie. To jest obrócone, tak? Lewo dół, lewo góra, lewo góra, lewo dół. Czy to było tak? Aha. Nagle się odpaliło. No dobra. No właśnie, tu się dzieje młyn.
Zakończenie świata normalnie. Dobra, jestem ciekaw, czy ja dam radę wszystkie zakończenia zrobić. Dobra, zróbmy jeszcze z tym. Screwdriverem. Coś da się tu roze- rozrubać. Z tym radiem się nigdy nie dało nic zrobić. Tutaj chyba też nie. A zegar dało się zepsuć, ale dobra. O kurczę, dobra, bo to już zrobiłem coś, co nie chciałem. Tu się zegar da zepsuć. Da się ustawić godzinę. Oho. No, to jest hit sezonu. Okej. Dobra, sześć sześć sześć. No wiadomo, ta gra trochę jest też szatańska i tak dalej. Się... Coś kojarzyłem, że coś z tym zegarem było. Ale przez to, że to się samo nastawiało na... Od razu na szóstkę, to od razu już miałem takie, o kurczę. Słyszycie to, nie? Dobra, ale już zostawmy to. Bo to to się da też to zrobić, tak? A, teraz chyba wywalało mi gierkę. Albo nie. O nie, te, to jest ważne. Te znaki są tu ważne, ale to jest hit. Patrzcie, gdzie my jesteśmy, nie? Fala, klucz, klepsydra, oko. Hit sezonu. Unlock the hammer ending. Ale z hammerem jeszcze da się zrobić coś takiego. O nie. I właśnie to jest taka minigierka, nie? Chore. Bo inaczej teraz ma ochronę, nie? I trzeba najpierw te gluty zabić. Hit sezonu dla mnie, nie? Właśnie tu cieknie krew, widzicie, po prawej do restartu. Od tego monstera. To trzeba tutaj szybko unicestwić. I się nam udało. Bo już by krew do, leciała do restartu, by się zrestartowało i trzeba by było podejść jeszcze raz do tej walki. No właśnie. Pokonaliśmy gościa tutaj. Ej, to coś też kojarzę, że to był kod, bo tu mamy cztery, dwa i coś tutaj jeszcze było. O, mamy to! O, tu, to właśnie to będzie nam potrzebne. Approve.
Ale, bo ta gra to też jest Papers, Please. Jajku, ja bym Papers, Please jeszcze raz zagrał, nie? Aha, tylko tu się nic nie działo, no to musimy deny dać. O kurczę, zamknęli nas, widzowie. No to hit sezonu, nie? Tlen, tlen, tlen. Na razie szybko idą te zakończenia, bo ja robię to, co pamiętam mniej więcej. Tylko teraz na przykład... A, jeszcze zróbmy to. Właśnie restart można dużo razy dać. Na przykład tu gdzieś będziemy, to spieprzymy jeszcze raz reset, nie? Zróbmy to jeszcze z tym, bo tego nie zrobiliśmy. Mi się kliknęło przypadkowo. Na samym końcu. O nie. Nie lubię tego. Zawsze się z tym męczyłem. O, tym razem szybciej poszło. No i to git. Mamy drugie zakończenie. No, trzęsie się, trzęsie się, jest mocno. Jest przepołowione na pół miasteczko. No jest młyn. I poruszyliśmy globy. No dobra. Tylko teraz się właśnie zacznie. To, co ja nie wiem. Czekaj, jak to było? trzy, jeden... O nie. <coughs> Przepraszam, ale widzę. Właśnie, bo możemy przesunąć to w jedną lub w drugą stronę. Don't do it. Właśnie. I tu się D cztery jakieś nam otwierało. Ojejku, no i tu jest problem. Czy to jakiś kodzik był? A właśnie, zróbmy te green, red, yellow, blue. Green, green, red, yellow, blue. O, i mamy zakończenie. Nice. O kurczę. Ty, ale jazda, nie? Odwróciło nas, widzowie, nie? Dobra. Resetting gang. Żebym tu też za dużo nie zagrał. Znaczy zagrał, żebym nie przesadził. trzy, jeden, dwa, dwa, jeden, trzy. No nie wiem, o co chodzi. Tu jest jakiś kodzik w ogóle, nie? trzy, jeden, dwa, dwa, jeden, jeden. Nie wiem, o co chodzi. No, a dajmy to w lewo. Okej, i teraz się wpisuję to.
Aha, czterolitrowy. Jak dam jeden, dwa, jeden, jeden. Nie. Właśnie, a tu jeszcze jest osiem, dwa, sześć, cztery. Dobra, muszę to osiem, dwa, sześć, siedem. No właśnie, patrzcie, ile tu się otworzyło rzeczy. osiem, dwa, trzy, dwa będzie działało? O kurczę, źle. Nie. jeden, dwa, jeden, jeden. Dobra. Może tu. No dobra, to jest, już się zaczynają schody. Tu jest osiem, dwa, sześć, trzy. Tu pamiętam, że trzeba chyba było pentagram zrobić, bo patrzcie. To kojarzę jeszcze. Tylko jak to zrobić dobrze? No właśnie. Takie do dupy trochę to jest. Kurwa. No. O. I tu też mamy te oko, klucz, fale i klepsydrę. Tu też szatańskie wszystko w ogóle. Krew spływa, tu jest jakieś... Tutaj się młyn dzieje, widzowie. No. Dobra, wkurzały mnie te ci ludzie. Tak to jest zrobić i na lewo. osiem, dwa, trzy, dwa, da się? Bo to nie, to kojarzę, tylko ja nie pamiętam, to był binarny jakiś. Tutaj mam sześć, sześć. Mam jeden, dwa, cztery, cztery. Jeszcze, bo to też jest kod na pewno. Chyba że tu to było. O, dobra. Dobra, no to widzicie. Trochę przypadkowo, ale jesteśmy w kosmosie. No to jest spoko, nie? To jest bardzo spoko. Kurczę, no. Fajna ta gra, naprawdę. Żeby tak sobie zagrać, bo to grałem kiedyś, wiadomo, nie? Dlatego ja tak bardziej zasuwam, nie? I mi to, nie wiem, z sześć odcinków z tej gry mają. U mnie będzie to pewnie z dwa. Wyjdzie. No bo patrząc, jak ja zapieprzam. Pamiętam, że z tym kodem coś więcej było. Tak! Tu był... Bo ja pamiętam, że tu jeszcze się robiło i teraz ten kod będzie działał tu lepiej. A, że... O! No właśnie. Tylko teraz tak.
trzy siedem zero zero jeszcze jest. Do wypróbowania, widzowie, no jest tu ciężej, nie? Ech. No teraz spieprzyłem trochę sprawę. Moim zdaniem. osiem zero zero osiem jeszcze może być niby. Ale teraz to już w ogóle, bo wszystko jest tutaj. Tu jest pod to było jedno zakończenie tylko chyba. Nie wiem. Tu, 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 tu. Tu też z tym coś było. Kurczę, ja tego nie pamiętam, nie? Dobra, ale widzowie. To na razie restart. Bo to ja to zrąbałem. trzy, dwa, dwa, jeden, trzy. Bo to jeszcze wy-, można w prawo za chwilę to zrobimy. Ale jeszcze chcę wypróbować te dwa, zero, zero, jeden na przykład. O! Month? Nie. Chodzi o Earth, nie? Bo tu jest, mamy Ziemię. E, R, Tychy. O kurczę. Dobra. To tu potrzebne? <laughs> Ja nie pamiętam, widzowie, gdzie ten klucz był <laughs> potrzebny. Orzesz ty ciuro. A trzy siedem zero zero, bo trzeba było sprawdzić. Kurde. Dobra. Reset jeszcze raz zrobimy. Nie tak i zróbmy jeszcze trzy siedem zero zero. Co się stanie? Nie. Jak robimy jeszcze... Jeszcze jeden kod chciałem wypróbować, tylko już nie pamiętam jaki. A, osiem zero... No właśnie. A, i tu były dwa zakończenia, tak. Albo się przesuwaliśmy w czasie. To było spoko. Czasów prehistorycznych. Tak, ogienko tutaj, kości mamy. Jakieś liście tu w ogóle, nie? Hit sezonu. Dobra, dajemy to tu. I tu jest druga część, czyli musimy to samo zrobić. jeden, trzy w tą. Mamy osiem, zero, zero, osiem i w prawo. Czyli idziemy do przyszłości. dwa tysiące siedemdziesiąty siódmy rok. Ciekawe, czy dożyję takiego roku, tak szczerze. Jestem bardzo ciekawy. W ogóle zegar poleciał do przodu tak. Tak trochę już tu miasto widmo chyba, nie? Futuristic, dobra.
O, czy... Co ja teraz zrobiłem? Ja kojarzę, coś z tym z kodem było więcej niż tylko takie wpisywanie. Dobra, pójdźmy teraz w prawo, zobaczmy. O, i to jest właśnie to. No, patrzcie. Teraz sobie zobaczymy tutaj. O, tu był Fibonacci. A dobra, to było tak. zero, jeden, jeden, dwa, trzy, pięć, osiem, trzynaście. I to był tego... Is not coming back. What is... Way out? No właśnie. Call five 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 nine three six eight. What? Szatańskie, tu jest jakieś zakończenie. Is any of this real? D N I. No to to jest kod Morsa, niestety. O ja pierdzielę, ja tego nie pamiętam. Są jakieś liczby w ogóle? Jakieś serce X D? A? To ponoć coś znaczyło, że dało się to przetłumaczyć, ale do niczego to nie prowadziło. Touch everything. trzy jeden dwa jeden. trzy jeden dwa jeden. Zapa- Okej. A to co to jest? Jestem ciekawy. osiem zero dwa zero. Tak trochę to wygląda. Jejku, i co, ja musiał to wszystko zapisać, nie? Dobra, trzy jeden dwa jeden jest ciekawe dla mnie. trzy jeden dwa jeden. Nie, tak się nie da. Nie? Ale troll. O, osiem zero dwa zero zadziałało. Tak, i tu był potrzebny ten klucz, czajcie to? Tylko jaki był ten kod do klucza? No taki. Nie, to i tak trzeba coś tu zrobić jeszcze. To jest cięższe zakończenie, widzowie. To jest, to jest więcej do zrobienia niż się wydaje. Ale dobra. Tam był ten kod jeszcze dłuższy.
Zróbmy to, bo ja tego nie zapamiętam. Dobra, pięć, pięć, trzy, siedem, zero, zero. Notatnik sobie wyciągnę po prostu. Fibonacci go zapamiętam, bo to miałem w szkole, nie? Ale... O kurczę, to się jakieś rzeczy włączają. pięć, pięć, trzy, siedem, zero, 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 siedem, osiem. Dobra. Teraz restart można zrobić. Tu w ogóle jest ten bending, no nie? Ale... Zrobię tak teraz. Teraz... Aha, jeszcze tak. Czy tu trzeba wyrobić, żeby tu mieć większy tego? Czyli to było pięć, pięć, trzy, siedem, zero, zero, osiem, zero, siedem, osiem, zero, siedem, osiem. Okej, tak. Tu mam maseczkę gazową. No właśnie. Zagazowali nas. Niestety, widzowie. Porażka totalna. No kaszlemy jak leci, nie? Dobra. Gazowanie. Zróbmy ostatnie zakończenie. Bo już jest tego, które wiem jak zrobić. Re- resztę spróbujemy dokończyć tego, ale nie wiem jak mi pójdzie. Czyli z tym bending, bo ja pamiętam, że to było... Chyba to? Oj, zrąbałem to. Tak. No i tyle na razie, więcej nie będziemy kombinować. Ale już tak szczerze nie wiem, co dalej byśmy mogli kombinować. Robot po prostu jest. Wszedł i rozwalił wszystko. Jak co, to te ostatnie zakończenie jest po prostu za przejście wszystkich zakończeń. Jeszcze zostaną dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć zakończeń i totalnie nie mam pojęcia już, od czego możemy zacząć. Dobra, zacząłem z tym Papers, Please już, niestety. Więc dziękuję za oglądanie, widzimy się jutro, prawdopodobnie w ostatnim odcinku. Ale jutro będę zdecydowanie więcej myślał, więc dziękuję za oglądanie, widzimy się jutro. Będzie, będzie co robić. Siema, yo!